Rozdział 6. Koncentracja. Każdy chirurg, gdy przypomina sobie swój staż, pamięta te czasy jako pewnego rodzaju chrzest bojowy. I ja nie jestem wyjątkiem. W ramach stażu na oddziale chirurgii UCLA odbywałem praktykę w szpitalu imienia Martina Luthera Kinga w niełatwej dzielnicy Watts w Los Angeles, u schyłku lat 70. XX wieku. Na ostrym dyżurze ofiary przemocy nie były niczym niezwykłym, ale jeden weekend zapadł mi w pamięć jako wyjątkowo pracowity i straszny. W piątek zaczęli szerokim strumieniem napływać pacjenci z ranami postrzałowymi i kłutymi. Pojawiali się też pobici i poszkodowani w wypadkach drogowych. Przez kolejne 36 godzin mój zespół obsłużył 20 operacji chirurgicznych. Przypomnij sobie, jak w starym telewizyjnym serialu MASH napływały wielkie fale rannych, a zrozumiesz, jak mój szpital wyglądał w ten pamiętny weekend. Podczas gdy szpital wyglądał jak ledwie kontrolowany chaos, syreny i karetki biegające po korytarzach lekarze i pielęgniarki, policjanci obwieszeni sprzętem prewencyjnym, patrolujący korytarze pełne ludzi wciąż pragnących dokończyć walkę, na sali operacyjnej pracowaliśmy z na tyle dużą, chłodną efektywnością, na ile tylko byliśmy w stanie ją z siebie wykrzesać. Myśleliśmy tylko o jednej misji – ratować życie rannych, którzy przed nami leżeli. Oznaczało to wyłączenie wszystkiego, co mogłoby zajmować nasze myśli albo rozpraszać uwagę. Musieliśmy zbierać informacje, oceniać je, a potem na ich podstawie wybierać właściwe działania, a wszystko to w wielkim pośpiechu. Gdybyśmy nie znajdowali się cały czas wokół cyklonu, w pełni zaangażowani i całkowicie skupieni na bieżących problemach, nie bylibyśmy w stanie podejmować decyzji, które ratują życie. Margines błędu był niezwykle mały. Albo działaliśmy tak, jak trzeba, albo traciliśmy pacjenta. Nie pamiętam wszystkich szczegółów każdego przypadku.